Cześć ludziska, gramy w Minecrafta, znaczy w Minecrafta mój brat gra. No, więc no. I teraz potrzebuję drewna, żeby zrobić drabinki. Eryk, mów coś.
No.
No, i co?
No i tak.
Oto jest Eryk. <laughs> Nie pokazuj środkowego palca.
Oj, żebyś ty też był taki łaskawy.
Ja na żadnym filmie nie mam środkowego palca.
To go jeszcze nie znacie z tej drugiej strony.
<laughs>
Przestań, Igor.
Z dziesięciu można stworzyć czterdzieści.
Co?
Ze stu czterysta. Gdybyś nie zrobił kariery. Jak ty nic nie umiesz mówić.
To ty nic nigdy nie umiesz. No poczekaj, Jezu, jakie to wkurzające. Ha, już wiem dlaczego.
Skąd masz yy, wełnę tę? Niebieską?
No po prostu ją zafarbowałem.
Aha. To tak jak ja.
Nie, ty miałeś białe łóżko.
Ale nie no. Miałam kiedyś taki świat i tam były tak.
Tylko wiesz co? O, wiem, co jeszcze muszę zrobić. Zawracamy się. Ale patyczków jeszcze chyba potrzebuję. A nie. A potrzebuję takie jedno. Czyn? Żeby mi nic nie weszło. A i skrzynkę mieliśmy robić. Czemu mi nie przypomniałeś?
Ale ci nic nie, ale ci nic nie mówiłeś.
Ty gnoju mały. Mówiłem, żebyś, że skrzynkę mamy zbudować, to nie? Nie przypomniał gnojek i tyle. Da, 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 da.
Oczywiście polecam grę. Mark More. Ja już mam prawie wszystkie główienka.
Ty jesteś takie gówno. <laughs>
Eryk, proszę cię.
Mm, dobrze. Mm. No w sumie... Mm, popatrzcie, ile ja mam już rzeczy zrobionych. Puchar, statułkę jego, podobiznę, yy, wieżę Eiffla w Anglii to coś, yy, budynek prezydenta, a teraz o jakieś gówno. Statua wolności.
Pece, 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 pece. Dirt, dirt, dirt.
Eryk, zachowuj się.
No mówię tylko dirt.
Eryk, wiesz, że jak już coś się robi, to się tego nie zostawia na potem?
A wiesz, że trzeba jeszcze to zbierać dużo rzeczy, żeby to zrobić?
No wiem, no to zbieraj.
No właśnie, więc się nie odzywaj.
<clears throat> Osiem drewna na pewno dużo zrobisz. Sześć. Potem dirta pewnie gdzieś wyrzuci. Środowisko.
Nie, ja dirta zostawiam, bo jak wpadnę do kopalni, to później się drewnem muszę podsadzać. O, jajko.
Ej, może sobie potem zrobisz fa farm, farmę kur kurczaków.
Kurczu, kur, kur, tak się zacinasz, Igor.
A ci się płyta zacięła. Musisz sobie potem stworzyć nową siekierkę.
No, za chwilę mi się zniszczy.
To sobie możesz z żelazną zrób. Co?
Sikierkę żelazną.
No i miecz.
E, nie wiem, czy mam tyle żelaza.
Sześć.
Muszę z... O, jabłko! No mam jakieś, mam. I jabłko. Hura.
Sadzonki, jabłeczko, jabłko. Jabłko ci dało dwa.
Ja idę. No to dużo jak na jabłko.
No. Idź obok swojego domka, bo chyba nie będziesz tak cały, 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 cały czas. O, wiadomość.
A ja chcę mieć takie duże okna.
I będę musiał pozbierać dużo tego. Nie. Chodź tu. Ty będziesz... O, patrz, wyrosło drzewko. No ej, chodź tu.
Tak się kończy bycie marchewką. Ej, kapujesz, marchewka zasadzała marchewki?
Hm.
A ogromna kopalnia!
Trzeba to robić. Ale to jest, Igor, glinianka, to nie jest kopalnia.
To jest schron.
No, bo teraz nie mam domku zrobionego. To se gliniankę zbudowałem.
Ej, bardzo lubi go li, li, lilanki.
Nie lubię ich. Se pochodnie postawię. Dobra, poczekaj. Łóżeczko.
Mój...
I tyle tutaj będzie. Już więcej tutaj nie kładę, już się więcej nie
Stwórz nowe łóżeczko.
Mm. Mm. Zawracamy się, bo muszę wykopać kobla. Raz, dwa.
Trzy.
Hmm. Ach. Halo?
Udusić się.
Zamknij się, Igor.
Jak to wszystko jest na rundku, jak nie wyżywasz. I tak ja potem skasuję ten film.
To po co go nagrywasz?
No właśnie nie wiem. Bym go nagrał, <laughs> ale mam osiem procent.